Cześć, tu windziarze z Gdańska. Teraz przejdziemy się windami na ulicy Żabłockiego jeden w Gdańsku. Zaczynamy od windy Zremb Osiedlówki. Dziewiąte. Jedziemy. Bardzo w niej ciemno. Ciemno w niej bardzo. Oj, tam się światło zapaliło. Chyba ktoś będzie, ktoś będzie chyba jechał. Nie wiem, czy będę musiał chyba wyjść. Nie wiem, czy wychodzić, czy w końcu zostać. Chyba wyjdę. Bo tam się światło tak zapaliło gwałtownie. Może wyjdę na wypadek. Dobra, nikt nie zwołuje, to wracamy na parter. Oby się nikt nie dosiadł, bo ja się boję, że przypał dostanę, naprawdę. Uf, nie zatrzymała się na czwartym. Nie wiem, dlaczego się tutaj światło wszędzie pali, to coś trochę dziwne to, się światło wszędzie pali. Trochę mnie to irytuje, bo się boję, że mi się ktoś za chwilę ma dosiąść. Dobra, parter. To idziemy do klatki B. Jesteśmy na Żabłockiego jeden B. Mamy tutaj i lifta.
Drzwi otwierają się. Drzwi zamykają się. Drzwi zamykają się.
No i lift niestety. Tani złom. Zastąpił pewnie Zręba osiedlowego. Parter.
Piętro zero. Drzwi otwierają się. Drzwi zamykają się.
Dobra, nikt nie czeka. Wracamy na dziewiąte i kończymy odcinek.
Drzwi zamykają się.
Oj, dobra, oj. No niestety, no tani złom, słuchajcie, no na Zamenhofej dziesięć to samo. Na Marynarki Polskiej sto trzydzieści cztery. Dosłownie wszędzie. Dobra, wracamy na dziewiątej i kończymy odcinek.
Piętro dziewięć. Drzwi otwierają się. Drzwi zamykają się.
Dobra, to także co? Dzięki wam za oglądanie tego filmu. Filmu. Widzimy się w kolejnym. To cześć.